Witajcie w kolejnym odcinku serii Władca Pier- Zagrajmy we Władcy Pierścieni. I tak, jesteśmy w karczmie po, po jak się nazywa? Pod Zielonym Smokiem chyba. A, przyciszę trochę ten, bo ostatnio wydawało mi się, że trochę cicho mnie słychać. Tylko, e, gdzie to była teraz muzyka? Nie, nie, to były klawisze. Eee, Sterowanie? Tak, sterowanie. No nie wiem. Tak? Tak. Dobra, tak na razie niech będzie. E, dobra.
Dzień dobry, Różyczko.
Witaj, Frodo Bagginsie.
O, jaka różyczka.
Życzę ci pięknej pogody na czas podróży. Hmm, gdzie jest Samwise?
Spotkam się z nim, zanim wyruszę.
Ale śmiesznie wygląda.
Będziesz tu wracał od czasu do czasu, prawda, Frodo?
Taką mam nadzieję.
To może zdołasz nauczyć Sama manier.
Co takiego zrobił?
Na niczym go nie przyłapałam, ale pewnie jest jednym z tych psotników, którzy rzucają kamieniami w dzwon alarmowy w Bywater. Gdybyśmy musieli kiedyś uderzyć w dzwon, szeryf Robin może nie zwrócić uwagi, bo pomyśli, że to nowy figiel.
Jestem pewien, że sam by tego nie zrobił.
Hmm.
Możliwe.
No, sam to taki grzeczny jest.
Wracaj tu jak najczęściej.
Na pewno by nie zrobił. A to jest szeryf.
Witaj, Frodo! Wypijesz ze mną kufelek?
No, widać.
Dzień dobry, szeryfie.
<laughs> Szeryf.
Przyszedłem się tylko pożegnać.
Idziesz szukać przygód.
Co?
Kufelki by wypijał.
Przygód? Ja nie miewam przygód.
Czemu? Czyżby wszystkie smoki ukrywały się przed strasznymi Bagginsami? Ha! Nie przejmuj się, Frodo, tak tylko zażartowałem. Wszyscy wiedzą, że jesteś porządnym hobbitem. Nie to co twój wuj Bilbo.
Nie, to to twój Will People.
Niech mu szczęście sprzyja.
Oczywiście.
Do widzenia, Robinie.
Do widzenia, Robinie.
O, Robin! O ja, cześć Robin. Jakby ktoś nie widział, tak wygląda Robin. <laughs> Dobra, to są ci Merry i Pippin.
Hej, Frodo! Co tak późno?
Czy ta oferma sam zapomniał ci powiedzieć, że przyjdziemy?
Dajcie spokój Samowi. Co was dwóch łobuzów sprowadziło aż do Bywater?
Śniadanie! Choć pora już raczej na obiad.
Hmm.
Siadaj!
Przeszliście taki kawał, żeby zjeść śniadanie?
Głodomory.
Nie mogę powiedzieć. To tajemnica.
Nie mów mu! Za późno. Nasz spisek został wykryty. Teraz można już wszystko mu opowiedzieć.
Ponieważ będziesz przechodził koło farmy starego Maggota, pomyśleliśmy, że znowu wyprawimy się do jego ogrodu.
Hmm.
Trzech to już kompania, jak za dawnych czasów. Pamiętasz te pieczarki?
Pamiętam jego wściekłe psy.
Mam wrażenie, że Frodo się boi.
<laughs>
Ty się boisz, Pipinie?
Nigdy się nie boję, Merry. Te psy tylko szczekają, a nie gryzą.
Stary Maggot zagroził, że się przekonam, jak gryzą.
Tylko dlatego, że cię złapał?
Tym razem musisz być ostrożniejszy.
Oj, dał się złapać.
Pamiętasz zapach tych grzybów w garnku?
Uwielbiam grzyby.
No to załatwione.
Hmm. Ja też.
Spotkamy się przy farmie Maggota.
Okej, a to kto?
Dzień dobry, panie Gamgee.
O, Gamgee.
Witaj, młody Frodo. Mam nadzieję, że mój chłopak sam będzie się dobrze sprawiał w twoim ogrodzie w Ustroni.
Gamgee powinno być chyba.
Gdyby się lenił, koniecznie daj mi znać.
Pański syn to świetny robotnik, panie Gamgee.
Głupta z niego.
Gamgee.
Ale to miło, że zabrałeś chłopaka ze sobą. A bądź ostrożny na drodze. Dziwne rzeczy się dzieją. W południowej ćwiartce widzieli podobno głodne wilki.
Uuu.
Tak przynajmniej mówił Hugo Bracegild w gospodzie pod Bluszczem.
Wilki? W Shire?
Tak też mu powiedziałem. Wilki w Shire? Mój stary ojciec opowiadał mi podobne historie, kiedy byłem jeszcze dzieciakiem. Nie sądziłem, że dożyję takich czasów.
Mam nadzieję, że wilki wyniosą się równie prędko jak przyszły.
No i...
Do widzenia, panie Gamgee.
Gamgee. Hmm, będę tak wszystkich poprawiał teraz. Pod zielonym smokiem, Bywater. Dobra. Yy, to teraz gdzie mieliśmy iść? Yy, teraz. Jakieś zadania, questy tutaj. Sprzedaj bag and Lobeli Sackville-Baggins. Tylko w... gdzie ona była? Już nie pamiętam. Nie, dla mnie tutaj się już wychodziło. Tutaj? Nie, nie. Welcome Catan. No gdzieś tam chyba stała, zaraz, o ile dobrze pamiętam, to tam gdzieś to było. Kurde. O rany. Tutaj? Ha, teraz jej nie znajdę, no ja nie mogę. A może to dalej tam trzeba było iść? Kurczę, nie pamiętam. A rzucę kamieniem w dzwon.
Co się tu dzieje? Nie lubię dzwonienia bez powodu.
Hmm.
Aha.
Gdyby wilki zbliżyły się do Shire'u, odpędzą je pogranicznicy, tak jak odpędzają lisy i różne takie.
Aha, <laughs> jak mu powiedział.
Cieszę się, że Shire jest dobrze chroniony.
Jeśli to już wszystko, muszę wracać do swojego kufelka w Pod Zielonym Smokiem.
<laughs> Nie ma to jak pijany ten policjant, no nie? A w ogóle jak mu powiedział. Aha. Dobra, tam pójdziemy. Może tędy trzeba iść. Chociaż nie, na pewno nie tędy. On tutaj jeszcze mu chyba powie, że musi pozałatwiać swoje sprawy, czy, czy coś. Eee, rany, rany.
O, a tutaj widać skrawek Mordoru chyba. No nie? Tutaj Moria gdzieś. Lorien chyba tutaj było, już nie pamiętam. Tutaj Hobbiton. Shire. Kurde, nie, no to na pewno nie tędy się szło. O ja, co to jest? Jakie lamy? <laughs> Jakie lamy śmieszne. Na pewno nie owce, owce nie mają takich szyj, no nie? Dobra. Lobelia Sackville-Baggins. Hmm, ale gdzie ona jest? Coś tu się będziemy wracać. Zaraz.
To jedna z tych paczek ziół, o których mówił Noakes.
Co? Jaki Noakes?
Witam.
Miłego dnia, chłopcze. Jesteś Bagginsem, prawda, Bilbo?
Frodo.
Frodo Baggins. Mieszka w tym pięknym domu na szczycie pagórka. U Bilba. Co tam słychać, Bilbo?
Frodo.
Frodo, rzeczywiście.
<laughs>
No, ale nie mam czasu na pogawędki. Ruszam do Bree. Ted Sandyman mnie wysłał, żebym przywiózł części do młyna.
Nie słyszałem.
Pierwszy raz w ogóle tego gościa spotykam.
Młyn znowu pracuje.
Całe szczęście. Sandyman go naprawił?
Znalazłem trzpień.
Czyli tobie mam dziękować. I tobie dziękuję.
Chętnie pomogłem.
Lepiej wrócę już do młyna, Bilbo. Sandyman na pewno chce, żebym się wziął do roboty, a nie spacerował po okolicy.
<laughs> Bilbo. <laughs> O, grzybek. Kolejne dwa. W ogóle też pierwszy raz zebrałem te lecznicze zioła. Pierwszy raz w ogóle przyszedłem tutaj nie w nocy, bo potem jak trzeba wyjść z Shire'u, to się tędy idzie. O, tam jest. Tu, o kurde, ile tutaj jest grzybów. Zioło. Potem Frodo będzie handlował ziołem. Grzybek. Hmm. O kurde. <laughs> Czekajcie. Się zapiszę. O, tam jest grzybek. Aha, tam jest pies, już widzę.
O nie, nie mówcie mi, że będzie wracał. A, fuck.
Łapaj, kieł, wilk, co to za hałasy?
Ja, proszę pana.
<laughs>
No, no! Złodziej na polu!
Złodziej na polu.
Złodziej?
Skończyłeś kraść grzyby? Czy wolisz omówić to z pieskami?
Nie, znaczy, oczywiście, proszę pana.
A teraz uciekaj stąd, bo...
Ha. Tam próbujemy jeszcze raz? Część już zabraliśmy.
Ciekawe, co wyłamało ogrodzenie.
O fuck. Aj. Fuck. A masz. O kurde. O, już biegnie. To my też lecimy. Grzyby, zioła, dawaj wszystko. E, fajnie w ogóle, nawet tego zadania, zadania nie wziąłem. Ale oddaj te zioła temu jakiemuś gościowi. No a teraz jak mnie zauważy, to co? Przecież jestem za płotem, nie powinien mi nic ten. O, wejść nie można. Bywater, byliśmy w Bywater, bo już nie kojarzę. Wydaje, że teraz się...
Mam jeszcze trochę spraw do załatwienia, zanim ruszę do Starego Lasu.
No właśnie, dobra, to się teraz cofamy. Trzeba znaleźć tego jakiegoś typa. Noakesa. W ogóle pierwszy raz <laughs> robię to zadanie. Nawet nie wiem, gdzie jest ten gość.
Właśnie, jak tam, ile mamy pieczareczek? Tutaj sprawdzić. Już zapomniałem. Mm, mm. Którym się tutaj zmieniło? Czekajcie. O, jest i dwadzieścia sześć pieczareczek. Dobra, trzeba czas wrócić do Bywater. Kurde, ale muszę wam powiedzieć, że szczerze uwielbiam Władcę Pierścieni. Odkąd pierwszy raz obejrzałem, to mi się, tak mi się jeszcze nie znudził. I mógłbym oglądać i czytać. I grać. <laughs> Nie, naprawdę świet-, świetne ten. O, to co? Aha.
Też sporo psociłem, kiedy byłem w wieku Sancha, ale nigdy nie zabierałem ludziom ich lekarstw.
Hm, o, grzyby.